Jivako, jest światło. Twoje odprężenie to największe błogosławieństwo. Jivako. Rozdział czternasty. Spotkania w nieformalnej przestrzeni. Każdego wieczora od godziny dwudziestej do godziny dwudziestej pierwszej odbywa się spotkanie w nieformalnej przestrzeni. Niektórzy nazywają ją hiperprzestrzenią. Jest to dobra możliwość, aby w tym czasie naładować się energią, która może wspierać Cię w uleczaniu oraz na nowo Cię zainspirować. Stworzyłem to bezpieczne miejsce w bezkresnej przestrzeni, aby ludzie, którzy są w mojej świadomości, mogli spotkać się i wzajemnie się umocnić. I tak jesteśmy wszyscy stale ze sobą połączeni i mamy poza tym zdolność świadomego sterowania poprzez własną wolę swoją uwagą. Poprzez to jest nam wszystkim dana możliwość, aby ukierunkować się wzajemnie na siebie i spotkać się, kiedy tylko tego zapragniemy. Kiedy o kimś myślisz, to jesteś niezależnie od tego, czy tego chcesz lub nie, bezpośrednio z nim połączony. Kiedy więc kierowanie swoją świadomością świadomie ćwiczysz, zdobędziesz możliwości postrzegania, które były ci do tej pory nieznane. Poprzez to będziesz mógł komunikować się w sposób wykraczający poza cielesne spotkanie. Przestrzeń łączy nas wszystkich, zawiera wszystkie formacje, które zostały przez istotę stworzone. A w twojej świadomości spotyka się ze sobą wszystko. W niej możesz, jeżeli tylko jesteś w stanie, kierować swoją uwagą, podróżować do każdego miejsca we wszechświecie i doświadczać wszystkiego, co chcesz wiedzieć, bez konieczności poruszania swoim ciałem. Jak więc konkretnie postępować, kiedy chcesz korzystać z tej możliwości? Jeżeli brałeś już udział w tak zwanym spotkaniu ludzi, przypomnij sobie krąg obecnych tam ludzi, tak jak go zapamiętałeś, a on będzie dla ciebie bezpośrednim wsparciem, jako pole informacyjne. Potem zanurz się do środka siebie, tak jak jest to wyjaśnione w Księdze Mocy. Inną możliwością postępowania jest użycie wcześniej wspomnianej inwokacji. W tym momencie Jivaka byłby Twoim pomocnikiem w rozwoju stojącym u Twego boku. Nie musisz nic robić, tylko przepełnić się słowami jego inwokacji i powtarzać je w skupieniu, a więc Bez żadnych zakłóceń. Do tego byłoby dobrze, żebyś uwolnił się od wszystkich innych myśli. Po pewnym czasie recytowania zauważysz, że twoje ciało i twój umysł zaczynają się stopniowo odprężać. Poprzez to będziesz automatycznie mógł przyjąć energię i inspirację. Trzymaj się tego wyobrażenia, że znajdujesz się w obecności innych ludzi, którzy czynią to samo. To będzie dla ciebie przydatne, aby się w siebie zagłębić. Twoje odprężenie to największe błogosławieństwo. Rozdział piętnasty. Ogólne zalecenia. Aby skorzystać w pełni z tego dzieła, polecam Ci z całego serca przestudiowanie Księgi Mocy. Zawiera ona wiele wyjaśnień i konkretne propozycje praktyki. Mogę, mogą one pomóc Ci pojąć zasadę tworzenia i sterowania. Ponadto polecam Ci mój kanał YouTube Jivaka World. Znajdziesz na nim setki filmów, które wszystkie razem poświęcone są tematom samookreślenia oraz świadomego tworzenia. Ponadto istnieje możliwość uzyskania kontaktu ze mną oraz innymi praktykującymi poprzez komunikator Telegram na kanale Jivaka Universe lub bezpośredniego przekazu wiedzy od serca do serca w ramach tak zwanych spotkań ludzi. Odbywają się one regularnie w całych Niemczech, jak i również online. Bliższych informacji dostarczy Ci chat Jivaka Universe na komunikatorze Telegram lub na stronie w w w kropka jivako kropka com. Pragnę przekonać Cię również do tego, abyś stał się wsparciem dla aktywności tego pola, gdyż wszystkie Twoje inwestycje na świecie są ostatecznie inwestycjami w samego siebie. W Twoim życiu zakwitnie dokładnie to, czemu dostarczysz swoją uwagę oraz energię. O wartości decydujesz Ty sam. Dlatego też zaopatruj swoją uwagą i energią możliwie tylko to, co jest dla Ciebie budujące i co Cię raduje, ponieważ poprzez to urośnie odpowiednia wartość w Tobie. Kiedy widzisz coś w swoim życiu, co jest wartościowe, to daj temu wszystko, a jeżeli nie, to zostaw to, gdyż nie byłoby z tego dla Ciebie korzyści. Książki. Księga Mocy, wydawnictwo tredition. Jest Światło, wydawnictwo tredition. Biblia Polowa, Jivaka Universe. Biblia Polowa w edycji lnianej, z której wywodzi się książka Jest Światło, nakład wyczerpany. Audiobook. Księga Mocy, YouTube. Biblia Polowa, YouTube. Zapowiedź książki Made in Germany, Koniec okupacji, wydawnictwo tredition.
Zamówienia można składać poprzez wysłanie wiadomości na adres mailowy kontakt małpa jivaka family shop kropka com. Wszystkich książek, zestawu pocztówek z rozporządzeniami, książki Jestem prawem dla własnych rozporządzeń, z dedykacją i błogosławieństwem oraz inne produkty. Filmy, muzyka i czaty. Jivaka World, YouTube, Jivaka Universe, kanał na Telegramie oraz czat. w w w kropka jivako kropka com, w w w kropka der grenzenlose raum kropka com. Koniec rozdziału piętnastego.